Dzień dobry niedzielnie dzisiaj i nie z samochodu. Jestem sobie właśnie na spacerze z moim ukochanym psiakiem. Eee... I to jest coś, co sprawia mi ogromną frajdę. Że mogę wstać rano, pójść z nim na spacer, trochę się powygłupiać, pobyć na powietrzu, czasem się przebiec, czasem pospacerować. To jest coś, co dla mnie oznacza komfort życia i komfort funkcjonowania. Że mogę mieszkać w takim miejscu, gdzie to możliwe, bardzo łatwo, jest to las, przestrzeń, polska wieś są dla mnie dostępne i mam czas. Nie mówię, że zawsze, ale całkiem często. I chciałam Wam zaproponować w związku z tym, żebyście się tak na moment zatrzymali i zastanowili, co dla Was oznacza szczęście. Bo przypuszczam, że każdy z Was, każda z Was spytany tu i teraz, czego pragniesz w życiu? Powiedziałby zdrowia, szczęścia. Hmm, tylko że to szczęście to jest takie magiczne słowo, które dopóki nie zaczniemy się nad nim zastanawiać, żeby go opisać trochę bardziej konkretnie, jest tak naprawdę niewiele znaczące, jest banałem. A zatem, moi drodzy, moje drogie, jeśli tam jesteście po drugiej stronie, pomyślcie sobie dzisiaj, co dla was oznacza szczęście, jaki to jest stan, jakie to są możliwości, jakie obrazy się w waszej głowie wyświetlają. Bo dopiero kiedy to będzie wasze, nazwane, da wam takie poczucie o rany, jak tak będzie, to ja będę się dobrze tam czuć. To dopiero będzie wam łatwiej ustalić wszystkie wasze cele, plany, priorytetyzować je, dążyć do nich. Opiszcie to szczęście. Pa, pa.